Widzowie, Ali coś ogólnie odwala. Widzowie, widzieliście to? Po prostu to była masakra. Ale okej, ciszej trochę, okej. Ciszej. Widzowie, to jest jakiś kanibal. To jest, widzowie, jakiś kanibal ogólnie. Chyba jakiś tu biega mi po domu. Ale ja, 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 ja mam dom zamknięty. Nie no, mam ogrodzenie. A mam to. Furtkę zamkniętą, bo my ciągle zamykamy. Dom może być otwarty. To jest jakieś dziwne. Dobra, widzowie, nara.